Cześć, mam na imię Monika i może mnie poznajecie z filmiku Kasi. Właśnie rozmawialiśmy o tym, jak to jest być Amerykanką w Polsce, więc pomyślałam sobie, że też coś nagram o sobie i dlaczego jestem w Polsce i co ja tu w ogóle robię. Więc bardzo często ludzie mnie pytają, dlaczego Polska? I ja zawsze odpowiadam, a dlaczego nie? Mam bardzo dużo powodów, dlaczego jestem w Polsce i dlaczego też kocham ten kraj tak bardzo. Zacznę od tego, że wybrałam Polskę, bo chciałam się rozwijać w karierze. W Stanach skończyłam dziennikarstwo i chciałam od razu zacząć pracować w swoim zawodzie, ale stwierdziłam, że będzie mi ciężko się wybić w takim dużym rynku jak w Stanach, jak na przykład w Nowym Jorku czy w Los Angeles, więc pomyślałam sobie, że wyjadę do Warszawy, zobaczę, czy znajdę jakąś pracę w swoim zawodzie w języku angielskim i właśnie mi się udało. Już trzy lata pracuję w Poland Today, to jest czasopismo w języku angielskim. Bardzo się cieszę, że od razu znalazłam pracę, bo chodzę na spotkania, robię wywiady, piszę artykuły, no i zbieram te doświadczenie oczywiście. Po drugie, stać mnie na to, żeby mieszkać w dużym mieście. Bardzo jest trudno jako młoda osoba w Stanach się utrzymać, bo koszt mieszkania jest bardzo wysoki. Są też duże wydatki na jedzenie, na jakieś dodatki, dodatkowe podatki, na samochody, no i takie różne codzienne rzeczy, więc cieszę się, że mimo że może dużo nie zarabiam, ale stać mnie na to, żeby mieć mieszkanie, na jedzenie, na jakieś drobiazgi i na podróż, więc to mnie bardzo cieszy, bo pewnie bym jeszcze mieszkała z rodzicami, gdybym została w Stanach. Kolejna rzecz jest taka, że uwielbiam, że, że mogę dużo czasu fajnego spędzić za darmo i są różne eventy na Facebooku, mnóstwo jest zawsze jakichś eventów, nawet nie mogę e, ogarnąć, kiedy co się dzieje, zawsze jestem zainteresowana we wszystkim i nawet nie mam czasu na te wszystkie eventy, ale jak przychodzi weekend, to jest zawsze coś, albo czasami kilku eventów, na których chodzę i są i, i festiwale, i koncerty, i muzea, i kina i bardzo się cieszę, że mam dużo opcji, jeśli chodzi, na, chodzi o to, żeby spędzić czas wolny ze znajomymi albo nawet sama, więc jest bardzo dużo fajnych rzeczy się dzieje w Warszawie. E, następna rzecz to jest podróżowanie. Uwielbiam podróżować i też jest fajnie, że jestem w takim miejscu w Europie, że jest bardzo łatwo podróżować po całej Europie, po Afryce, po Azji nawet. Jest o wiele łatwiej przynajmniej niż ze Stanów lecieć do Europy, bo już jestem tutaj, jestem w środku Europy Mam blisko na lotnisko, na dworzec, na przystanek jakiś autobusowy, więc bardzo łatwo jest podróżować, też jest taniej, bym powiedziała, i mogę sobie wyjechać na weekend gdziekolwiek chcę i też mam więcej czasu wolnego oczywiście i urlop, e, i mogę sobie po prostu pozwolić na takie wyjazdy, a w Stanach jest bardzo ograniczony dzień dni wolnych, więc na pewno bym nie miała takiej możliwości tak szaleć i podróżować wszędzie po całym świecie, jak moi rodzice mówią, więc bardzo się cieszę. Też bym dodała, że jakość życia jest lepsza i po prostu się czuję lepiej. Nie dość, że nie stresuję się na przykład o finansach albo w pracy, to też dbam o siebie, o swoje zdrowie. Bym powiedziała, że jakość jedzenia jest o wiele lepsza niż w Stanach. Te produkty nie mają aż, nie mają może takich szkodliwych chemii i dodatków, jak jest w Stanach, zauważyłam, więc od razu lepiej się czuję, też dużo się ruszam, nie dość, że chodzę na siłownię, ale też, żeby gdziekolwiek iść do sklepu czy na jakiś event, to muszę iść na piechotę albo iść na piechotę do komunikacji, więc nawet nie, się nie muszę aż bardzo starać, żeby mieć ten ruch e, i dobrze się odżywiać, no i po prostu ogólnie mieć takie lepsze życie w ogóle. A, i też bym powiedziała, dodała, że zdrowie jest bardzo ważne. Wiem, że dużo Polaków narzeka na e, opiekę zdrowotną, ale naprawdę mówię Wam, że byłam bardzo miło zaskoczona i za obsługą, i po prostu ten sprzęt, który używają dentyści i e, lekarze, naprawdę jest e, nowoczesne, nowe, czyste. Mm, bardzo byłam po prostu zaskoczona, bo dużo się mówi, narzeka o, o tym w Polsce, ale jako Amerykanka bym powiedziała, że świetnie jest, polecam, nie narzekam, jeszcze nie miałam takich złych sytuacji, więc myślę, że bym powiedziała, że jest bardzo dobrze. No i oczywiście z ubezpieczeniem to jest całkowicie inna historia, ale bardzo się cieszę, że mogę iść do lekarza, jeśli coś mi się stanie, nie muszę się martwić. No i taki jest duży problem w Stanach z tym, ale już nie będę wchodzić w to. Dodam też, że chciałam wyjechać za granicę, żeby się rozwijać mm, osobiście. Bym powiedziała, że trzeba wyjechać ze swojego takiego wygodnego otoczenia, żeby coś nowego doświadczyć, nauczyć się, może się trochę przestraszyć, zdenerwować, ale to naprawdę są fajne lekcje i można się dużo o sobie nauczyć I po prostu to wzmacnia um, osobowość i e, swój charakter, może się troszkę możesz zmienić przez to. Bym powiedziała, że to mi bardzo dużo pomogło i polecam naprawdę, żeby wyjechać ze swojego małego rodzinnego miasteczka, żeby doświadczyć to osobiście, bo naprawdę mnie to bardzo zmieniło. Kolejna rzecz to jest to, że chciałam wyjechać do Polski, żeby więcej czasu spędzać z dziadkami. Oni mieszkają właśnie w Ostrołęce, to jest około dwie godziny pociągiem z Warszawy, więc bardzo bliziutko. Fajnie jest mieć rodzinę blisko siebie. Gdybym coś potrzebowała, na przykład świeże jajka, to babcia zawsze mi daje, albo cokolwiek bym potrzebowała, to tylko muszę zadzwonić i mogą mnie uratować. Na szczęście nie było jeszcze takich chyba sytuacji, ale cieszę się, że mogę liczyć na nich, że są blisko, możemy spędzać święta razem i na weekend mogę sobie kiedykolwiek przyjechać i z nimi spędzić czas. To jest bardzo ważne dla mnie, bo jak byłam w Stanach, to bardzo mało czasu spędziliśmy razem, bo byliśmy tak daleko od siebie, no ale teraz jest o wiele lepiej i lubię, że mogę wzmocnić ten kontakt z nimi i te relacje. E, <laughs> następna rzecz jest taka, że mnie to akurat zaskoczyło, bo nie planowałam iść na studia, jak, będę, jak e, przyjechałam do Polski. W ogóle miałam zostać tylko na trzy miesiące, a już minęły trzy lata, więc e, to była pierwsza niespodzianka. A to się tak e, złożyło, że byłam kiedyś w kawiarni, pracowałam e, przez rok i byłam w kawiarni. E, no i płaciłam za kawę, no i pan się zapytał, czy mam legitymację studencką, żeby dostać jakąś zniżkę. <laughs> I właśnie się śmiałam, że ha, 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 nie mam, ale może powinnam mieć. Więc zdążyłam akurat złożyć aplikację, dostałam się na U W i wszyscy się troszeczkę śmieją ze mnie, bo poszłam na anglistykę i wszyscy mówią, o, to poszłaś na łatwiznę, ale właśnie, że nie, bo uczyłam się takie rzeczy, które nigdy nas nie uczyli w Stanach, na przykład fonologię, i takie o subkulturze amerykańskiej, i o religii amerykańskiej, i media, więc naprawdę fajne tematy, które się przydały i mogę się pochwalić, że skończyłam magisterkę i mam to już za sobą. Bardzo się cieszę, że mam takie doświadczenie, że mogę porównywać sta- studia w Stanach i też studia w Polsce, więc mam teraz co porównywać właśnie, żeby pomyśleć, jak tutaj się różni od tamtych studiów. Kolejna, ostatnia rzecz, przepraszam. Ostatnia rzecz jest, że ogólnie czuję, że mam lepsze życie w Polsce. Wiem, że to może być szokujące, ale szczerze mówiąc jestem szczęśliwsza, czuję się, że jestem zdrowsza, się mniej stresuję, mam dużo fajnych znajomych, fajne doświadczenia, dużo podróżuję, fajnie jest w pracy naprawdę. Nie mam Po co? Nie mam z czego narzekać. Na, na, naprawdę nie mogę nawet wymyślić. Okej, no mogę coś tam wymyśleć, ale tak ogólnie nawet nie ma o czym gadać, bo naprawdę jest bardzo super. W Polsce się dobrze mieszka, w Warszawie szczególnie, nie mówię o małych, małych miasteczkach, bo nie wiem, nie doświadczyłam, ale mogę powiedzieć, że w Warszawie, w Polsce się bardzo dobrze e, mieszka dla młodej osoby, która chce właśnie mm, doświadczyć i, i mieć doświadczenie, dobrze się bawić w tym, w tej części życia. E, jest naprawdę dużo możliwości, e, dużo fajnych zabaw, festiwali, rzeczy do robienia, jedzenia fajnego, fajnych ludzi się spotyka. E, naprawdę, naprawdę bardzo się dobrze mieszka i no nie wiem, kiedy wrócę do Stanów, bo <laughs> za dobrze się bawię chyba. Bardzo mi się to po, po, tu podoba i no, no cóż, no po prostu lubię Polskę i chyba chcę zostać. Więc tyle na ten temat. Dajcie znać, jeśli chcecie więcej jakichś filmików ode mnie, bo tak naprawdę to dopiero zaczynam. No i też chcę usłyszeć Wasze komentarze i wrażenia, co Was zaskoczyło w moich, w mojej liście powodów, dlaczego jestem w Polsce. No i też dajcie znać, co myślicie o tym. Do usłyszenia i może coś jeszcze <laughs> nagram. Zobaczymy. Pa na razie.